Dzień dobry, witajcie. W dzisiejszym materiale przygotowałem prezentację trzech zestawów. Zestawów jakże różniących się od dotychczas prezentowanych na tym kanale, bo pochodzących z kolaboracji duńskiej firmy LEGO z szwedzką, a właściwie zarejestrowaną w Holandii firmą IKEA. No i z tej kolaboracji wyłoniły się cztery produkty. Trzy pudełka, takie właśnie typowo Ikeowe, jeśli można to powiedzieć, oraz jeden zestaw bardziej legowy, to znaczy właściwie głównie składający się, a nawet nie głównie, tylko po prostu wyłącznie składający się z klocków Lego, choć sygnowany jest również logiem Ikei. Natomiast ja zaopatrzyłem się w trzy produkty, to znaczy w największy z zestawów, największe opakowanie, najmniejsze trzy opakowania i jest jeszcze zestaw, a raczej pudełko średnie, nieco większe od tych najmniejszych widniejących tutaj, natomiast w takiej samej cenie jak ten zestaw. To znaczy ten zestaw kosztuje 59,99, to jest największe pudełko. Tutaj mamy trzy najmniejsze pudełka, on kosztuje 49,99. Pomiędzy tym a pomiędzy tym jest właśnie zestaw średni z jednym pudełkiem, ale mniejszym od tego, za 59,99 oraz mamy sam zestaw klocków Lego, który kosztuje 69,99, a zatem 70 zł bez grosza. W tym zestawie jest, z tego co pamiętam, 201 elementów i to właściwie nie jest najlepszy zestaw, jeżeli chodzi o relację ceny do ilości elementów, bo tutaj wychodzi za jeden element jakieś 34 grosze i można powiedzieć, że jest to cena za klocek jak za jakiś zestaw z Harry'ego Pottera, z Marvela, czy z takiego typu zestawu na licencji. A tutaj mamy raczej po prostu zwykłe klocki, no ale do tego zaraz, zaraz przejdę. Najpierw zaprezentowałbym te opakowania, zacząłbym może od tego najmniejszego, od tych najmniejszych opakowań. Nie wiem zupełnie, z czym to się je, nie otwierałem tego, nie widziałem, jak to wygląda na żywo. A może widziałem w Ikei, nawet nie pamiętam. Ale cóż, o, łatwo się to w ogóle otwiera, nie trzeba było nic tutaj, żadnych plomb nie ma na tym opakowaniu, więc można to tak po prostu, o właśnie, zagiąć. I jak to teraz otworzyć?
Ja już bym chciał na siłę wszystko. Aha, jeszcze można to skrzydełko odchylić. Aha, i cały zestaw mamy otworzony. Całe pudełko, ładne w ogóle pudełko. I mamy te trzy pojemniczki. Trzy pojemniczki, nie trzeba już nic tutaj składać, one widzę są w komplecie. I to największe. Nie ma tutaj żadnej instrukcji, także jest samo pudełko z trzema, no właściwie także pudełkami. Także pudełka w pudełku. I co tutaj mamy? Mamy dwa najmniejsze pudełka i cóż by tu się mogło zmieścić? Myślę, że zmieściłyby się tutaj jakieś groszki, jakieś płytki 1 na 1. No, ale no nie wiem, jakie by to mogło mieć, jakie można byłoby wymyślić zastosowanie dla tych pojemniczków. Bo nawet jeżeli bym chciał to jakoś w środku urządzić, to jednak obawiam się, że są to za małe opakowania, żeby tam jakiś pokój zrobić, jakieś, no nie wiem, co by to mogło być. W każdym razie, no, z pewnością można to połączyć w ten sposób, bo to się na pewno jedno pudełko do drugiego przyczepia. Nie, nie przyczepia się. Nie przyczepia się, bo tutaj nie ma tych wypustek legowych, tylko już jest konstrukcja Ikeowa. Także można to tylko jedno opakowanie można położyć wyłącznie na drugim. Tutaj to wieczko też jest wsuwane, nie tak, że się to przyczepia na tych pinach legowych. No ale cóż, wyobrażam sobie, że można byłoby zrobić coś takiego. I tu już mamy jakiś, powiedzmy, modernistyczny dom, choć szczerze powiedziawszy nie podoba mi się to, że tutaj są takie teraz szczeliny pomiędzy tymi piętrami. Wyobrażałem sobie to w ten sposób, że będzie to można normalnie połączyć, że tutaj będzie ten system legowy łączenia tych elementów i że to po prostu będzie mogło wyglądać jak jedna spójna konstrukcja. Widzę, że tutaj tego nie ma. W każdym z pudełek jest miejsce z jednej i z drugiej strony na okno. Tak sobie to wyobrażam przynajmniej. Albo nawet nie tyle co okno. Wyobrażam sobie, że można byłoby stąd zacząć budować ścianę, która całkowicie jakoś obklei to pudełko.
Natomiast no, tutaj byłoby dużo kombinowania z tym, szczerze powiedziawszy. Bardzo by mi się widział taki zestaw, takie pudełko, które by również miało te piny na ścianach. Wówczas można byłoby zrobić te ściany przy minimalnym nakładzie klocków. No, ale jest to przemyślane tak, jak jest, czyli tu mamy ten najmniejszy zestaw z trzema pudełkami. Przejdę teraz płynnie do tego zestawu największego. No i on już jest faktycznie, faktycznie, faktycznie duży. Ma 35 centymetrów szerokości, 26 centymetrów. Właściwie należałoby to tak ująć. To jest szerokość, zatem tu mamy 26 centymetrów szerokości. No, zależy, jak na to patrzeć. Po prostu 35 centymetrów na 26 i 12 centymetrów wysokości tego pudełka, więc już sobie to otworzę. Też nie było z tym problemu. Widzę, że wszystkie pudełka mają ten sam rodzaj otwarcia, to znaczy taki właśnie skrzydełkowy. Trzeba się męczyć z plombami. I tutaj już, ok, i tutaj już to opakowanie trzeba sobie złożyć. To znaczy, to już nie jest jeden element. No i słusznie więcej się zmieści na półkach tego. Więc tu już mamy łącznie 6 elementów. 6 elementów. Trzeba ścianki połączyć, czyli... Aha, jest tu jakaś instrukcja, ale chyba nie będzie potrzebna ta instrukcja, tak mi się wydaje. Bo to musi być po bokach, bo te okna zawsze były po bokach. Poczekajcie, zrobię sobie tutaj troszeczkę przestrzeni. Wyobrażam sobie, że najpierw muszę po prostu połączyć te ścianki, czyli tak, okna zawsze są po bokach, na zewnątrz po prostu w tych zestawach. Ok, czyli to się tak po prostu łączy, nie ma w tym nic skomplikowanego. Bardzo łatwo się to wsuwa, bardzo intuicyjnie. Ok, fajnie się to wpasowuje. I ostatni element.
Ach, już się to poza kadrem wydarzy. To wsunięcie ostateczne. Ok. Czyli mamy teraz całą konstrukcję. No i widzicie, to już to w moim mieście jest w porównaniu z moim miastem, już w zestawieniu z miastem, już to jest całkiem spore. Tutaj mamy te małe zestawy, a tutaj mamy ten największy. To już jest całkiem spora witryna. Nawet fajnie to wygląda. Można byłoby sobie zrobić takie zdjęcie, że to niby jest ramka, a to, co się tam dzieje, jest właśnie obrazem. Okej, no już skończę to pudełko składać, czyli tu mamy dół tego pudełka, tu mamy dół tego pudełka i to powinno być chyba tak. To powinno być chyba w ten sposób. Tak, tak, z pewnością tak. I teraz staram się to zrobić jednym uderzeniem. Albo nie, bo tutaj mam słaby stół. O, ale bardzo, bardzo łatwo się to wszystko wciska i już mam całe pudełko wciśnięte. No i oczywiście wieczko. Wieczko też jest ok. Też się fajnie wpasuje. No i to już jest faktycznie duże pudełko i ono jest już naprawdę ciężkie. Ten plastik też się wydaje odporny. No tak, wydaje się dosyć twardy. Ta powierzchnia jest taka, no też wydaje mi się nie taka łatwa do zniszczenia, do zadrapania. Też pewnie można byłoby sobie tutaj coś napisać flamastrem, ale wydaje mi się, że jest to taka powierzchnia, z której można byłoby ten flamaster potem zmazać. No i okej, wyobrażam sobie, że chcę sobie teraz zrobić Modern House. No i dobrze, zróbmy Modern House. O, zrobię coś takiego. No, nie wiem, czy to jest zbyt ładne. Teraz. No tak, te szczeliny po prostu, no psują cały efekt. Psują cały efekt. Szkoda, bo miałem nadzieję, że to po prostu będzie można jedno pudełko do wieczka drugiego pudełka przymocować. No tak, te mniejsze pudełka, one są co prawda lżejsze, ale też wydają się odporne i I cóż, no jestem troszeczkę zawiedziony tym, że ograniczona jest funkcjonalność konstrukcyjna tych pudełek. No natomiast zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie mi, bo może jakoś się zaraz udekoruję klockami z tego zestawu BYGGLEK 40357. Można byłoby powiedzieć, że to jest LEGO BYGGLEK 40357. No tak, to jest jedyny też zestaw z tej serii produktów BYGGLEK, który posiada numer charakterystyczny dla zestawów LEGO. Ok, i co tutaj mamy na drugiej stronie opakowania? Mamy tutaj propozycję tego, jak można byłoby urządzić to chyba najmniejsze opakowanie z tymi klockami, czyli mogę sobie tutaj to otworzyć w ten sposób. Ok, czyli tutaj konstruktorzy LEGO i IKEA tak sobie wymyślili, że to mógłby być pokój. No okej, no może taki mógłby być pokój, taki powiedzmy bardzo mały, hotelowy jakiś taki <laughs> spełniający minimalne normy. Ale jest tutaj coś, co jest nielogicznego zupełnie, bo tutaj to okno wskazuje na to, że tu jest ta dziura, że tu jest po prostu dziura, a tymczasem tutaj nie ma dziury, tylko jest taka wypustka. Tutaj, chyba że to jest odbicie. No nie wiem, ten zestaw takie sprawia wrażenie, że okno pokazuje, co jest po drugiej stronie, więc nie wiem, czy to jest niedopatrzenie jakieś konstruktorów tego, czy to jest po prostu odbicie tego kwiatka. Być może to jest odbicie tego kwiatka, może się niesłusznie czepiam. No, ale dobrze, właściwie może się postaram odtworzyć tę scenę z tego opakowania tutaj zaraz w tym pudełku, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. No a tymczasem, co my jeszcze widzimy tutaj na tej tylnej stronie tego pudełka? No tak, mnóstwo, znaczy nie mnóstwo, 172 elementy konstrukcyjne, zwykłe klocki. No takie kolorowe, też nie ma tutaj tych klocków takich zachwycających kolorystycznie, no tutaj może kilka takich tych piaskowych, no to są ok. Ale tak, to mamy jakieś takie jaskrawe te kolory, zielony, pomarańczowy, żółty, niebieski, no więc nic takiego zachwycającego, jeżeli chodzi o kolorystykę. No ale co jest fajne, że tutaj nam dodają dwa ludziki, co prawda bez żadnych nadruków, bez niczego takiego, takie dwa zupełnie klasyczne ludziki w zupełnie klasycznych uniformach, z zupełnie klasycznymi buziami.
No więc powiem tak, troszeczkę się chyba sfrajerzyłem, kupując ten zestaw, ale wiecie, jak to jest. Wchodzi się, widzi się półkę w sklepie Ikei z Lego i no i nie można się powstrzymać, żeby tego nie kupić. No bo to jest coś, <laughs> wydaje się, wyjątkowego. No i cóż, nie powstrzymam się też oczywiście od otwarcia tego, ale już widzę w tradycyjny sposób. To znaczy tutaj ten zestaw już wygląda zupełnie tak jak wszystkie inne zestawy Lego. I otwiera się go w zwykły, charakterystyczny sposób dla zestawów Lego. I co my tutaj mamy? Mamy cztery woreczki, przepraszam. Cztery woreczki, tutaj jakieś takie duże, większe części. Tutaj nieco chyba mniejsze, chociaż nie. Ja właściwie nie wiem, na jakiej zasadzie oni te grupują te elementy. Bo wydaje się, że tutaj są takie same elementy jak tutaj. No nie wiem. No tutaj są najmniejsze elementy, takie groszkowe bym powiedział. O, jest coś ciekawego, kask. Zaraz to wszystko wypakuję. O, i tutaj kolorystycznie są ciekawe, no bo tu jest dużo tych piaskowych, także tutaj mi się ten worek podoba. I co my tutaj mamy? Mamy, no nie instrukcję, bo te klocki nie... To one nie prowadzą do żadnego konkretnego modelu, ale mamy tutaj listę tego, co byśmy mogli z tych klocków sobie zrobić. Mamy jakiś samochód, łóżko. No, całkiem ciekawe to łóżko jest. Całkiem ciekawe. Tak, to łóżko mi się podoba. Tu mamy jakąś, nie wiem, chyba kaczkę. I tu jest jakieś, nawet nie wiem, co to jest. Matko, coś paskudnego. Jakieś drzewo lizakowe. Nie mam pojęcia. Tu jakaś palemka. O, tutaj jest już piec. Piec kaflowy. To już jest coś, co mi się bardziej podoba. Samolot, paskudztwo. Jedynka, jedyneczka, jedyneczka. Tak jak kiedyś brzmiała ta czołówka bajki na jedynce. I tu jest jakieś też drzewko, też paskudne. I zlew. No, zlew nawet całkiem spoko. Nawet całkiem fajny. I tu jeszcze jakieś takie chyba poza tymi głównymi, no bo te są w kwadratach, te są poza jakieś, mamy dwa pieski. Jeden duży, drugi mały. Ach, tutaj jeszcze mamy stół. No. Także to jest to, co byśmy mogli zbudować z tego. To jest taka propozycja. Ale tutaj się coś pojawia ciekawego na tej stronie. Teraz mi to przypomniało Lego House w Danii.
Lego House tam w miejscowości, gdzie Lego zostało założone. Matko, zapomniałem teraz, jaka to jest nazwa tej miejscowości. No w każdym... Billund, Billund. Miejscowość w Billund. W Billund znajduje się Legoland, ale także Lego House. No i ten Lego House tak mi trochę przypomniał teraz tę konstrukcję, bo on też zdaje się jest taki biały, taki modernistyczny, składający się z kilku pięter, takich kubistycznych pięter właśnie, na które też można wchodzić w taki ciekawy sposób. Więc tutaj pojawia się propozycja tego, jak moglibyśmy połączyć chyba wszystkie pudełka zaproponowane przez IKEA z tymi właśnie klockami legowymi. No i tutaj też te szczeliny są widoczne. No nie fajnie, że to tak jest zrobione. Nie podoba mi się to akurat. No ale tak to wygląda, tak nam to tutaj zaproponowali, jakbyśmy to mogli połączyć. I okej, ja teraz jeszcze te elementy po prostu wysypię, żebyśmy się mogli im przyjrzeć i myślę, że za chwilę zrobię cięcie, żeby pokazać, co mi się tutaj udało z tych elementów skonstruować i jakoś może przyozdobić te legowe opakowania. Natomiast najpierw je po prostu wysypię, te wszystkie elementy. No, już teraz będę mógł wsypać te elementy do jednego pudełka. Tak mnie już korciło od dawna, bo już miałem te zestawy zakupione jakiś czas. I tak już chciałem je otworzyć, ale mówię, no nie. Otworzę je dopiero na materiale. Nagram to wszystko, ale tak mnie to korciło, bo już od ponad miesiąca <laughs> miałem te zestawy tutaj u siebie w domu, ale nie miałem czasu na nagranie tego. Więc jakie tutaj mamy teraz elementy? Mamy drzwi całkiem ciekawe, bo nie w takim brzydkim kolorze, tylko jakimś takim granatowym. Dobra, zdejmę tą kamerę i już tutaj pokażę. Futryna od drzwi, dwa czerwone ramki na okna, ale już gdzie są? Gdzie są? Aha, tutaj są szybki do okien, ok, są szybki do okien. No i cóż, chyba możecie się już w tym momencie przyjrzeć tym elementom, tak jak wam je tutaj pokazałem. Nie ma tu chyba nic jakiegoś takiego ciekawego, oprócz tych elementów piaskowych, to one są spoko, no bo To już jest coś takiego niedostępnego, zdaje się, w zestawach klasikowych, choć mogę się mylić. Tutaj są chyba też ciekawe elementy, no bo mamy banana. O! I to jest coś absolutnie ciekawego, bo mamy czapkę z włosami. I to jest to, co mi się w Lego ostatnimi czasy bardzo podoba, że jest ta możliwość łączenia odzienia, no kapeluszy, czapek z włosami. Mamy też kask, hot doga mamy wraz z kiełbasą, kilka kwiatków i kilka elementów zielonych. Tutaj mamy kapelusz, nie kapelusz, tylko czapkę kucharza. Tu jakieś mamy włosy. I w tym momencie nic mi się tutaj już ciekawszego na oczy nie rzuca, więc w tym momencie robię cięcie i za chwilę do Was wracam z rezultatem moich zmagań z tymi klockami i z rezultatem wcielenia ich do tych pudełek. I powracam z konstrukcją, którą na szybko przygotowałem. No, tak naprawdę możliwości w tych klockach nie ma jakoś szczególnie wiele. No, tak chciałem właśnie zrobić taki modernistyczny dom, który by się opierał właśnie na tych trzech bryłach. I właśnie ta jest taka wystająca. Tutaj ta z kolei, to drugie piętro najwyższe trzyma się na dwóch podporach, natomiast no, wygląda to paskudnie ze względu na to, że te pudełka z tyłu, na dole nie mają tych legowych konstrukcji, także jestem <laughs> naprawdę zawiedziony z tego powodu. Tutaj jakieś drzewko sobie na szybko skonstruowałem. I cóż, faktycznie chciałem zobaczyć, jak mogłoby wyglądać to wnętrze w tym pokoju i już Wam to pokazuję. Także tutaj to łóżko nieco, to łóżko zrobiłem z tej podpowiedzi w instrukcji, tylko zamieniłem kolory. No i tu jeszcze taką do tego łóżka skonstruowałem szafeczkę, więc no cóż, potwierdzam, że w tym pokoju można byłoby żyć. Jeszcze tutaj by się pewnie jakiś zlew czy jakaś mini kuchenka zmieściła. Wybaczcie zacięcie, powracam jeszcze raz, więc tutaj właściwie biorąc pod uwagę to, że powinny się znaleźć tutaj drzwi, to nie ma miejsca tak naprawdę na zbyt wiele w tym pokoju. I też szczerze powiedziawszy, no nie bardzo jest sens ich urządzania, no bo nie ma tutaj, no te elementy po prostu tutaj będą luzem, więc to jest taka tylko propozycja na tej instrukcji. I cóż, i chyba tyle. Powiem tak, te pudełka No, na pewno jest to interesujący bajer ze względu na to, że jednak zawierają te piny tutaj więcej, no te piny faktycznie mają, jest tutaj logo Lego na tych pinach. Natomiast no, one w gruncie rzeczy nie są konstrukcyjnie funkcjonalne. Są z pewnością wykonane z dobrej jakości plastiku. Natomiast w tej cenie z pewnością można sobie kupić dużo tańsze opakowania bez logo Lego i cieszyć się opakowaniami po prostu tańszymi. No i co do tego zestawu, to no on również jest mało opłacalny, ale no mówię, jest z pewnością ciekawy już ze względu na sam fakt posiadania takiego opakowania, gdzie na jednym opakowaniu znajdują się loga dwóch wielkich firm, wielkich korporacji. Także pewnie jest to coś unikatowego. Być może nawet ten zestaw mógłby jakąś nieść za sobą wartość inwestycyjną, być może przetrzymany przez kilka lat, jakoś jego cena by wzrosła. I cóż, wydaje mi się, że to wszystko, jeżeli chodzi o recenzję i opis, prezentację tych opakowań. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach z Primapolis.